Dzień dobry, cześć i czołem, ja nazywam się Miłosz, a dzisiaj otworzymy sobie najnowszy zestaw Charizard Premium Collection Box. Serdecznie zapraszam.
Shiny Charizard for life.
Jeżeli zastanawiacie się, czy w ogóle kupić taki box, to ja już wam tłumaczę, dlaczego powinniście to zrobić. Bo oprócz 6 boosterków znajdziecie tutaj oczywiście piękną kartę Charizarda Terastallize EX w full arcie, jego dwóch małych koleżków, czyli Charmandera oraz Charmeleona, sleeve'y z Charizardem oraz coś nowego, czyli standzik na wasze najlepsze dropy. Jak widzicie, nasz piękny zestawik jest już gotowy do otwarcia, więc tak naprawdę wystarczy nam zrobić tak. No właśnie, i teraz takie pytanko, co w takim zestawie się znajduje? Już pewnie widzieliście, że piękna karta promo, 6 boosterków oraz piękne sleeve'y i coś, czego jeszcze przedtem nie było, czyli taki standzik magnetyczny na naszą kartę, można powiedzieć drop of the show. Tak jak ja zawsze mam tutaj po lewej stronie, to tym razem możecie mieć to w takiej pięknej magnetycznej ramce. Czy wrzucimy na tego Charizarda? Boję się to robić, więc rzucimy na sobie małego Charmandera, a resztę dropów będzie szło na nasz oczywiście piękny standzik. Ale zanim przejdziemy do openingu, chciałem serdecznie podziękować sklepowi Karczma Gier za to, że podesłał mi ten piękny oto zestawik z Charizardem EX, więc jeżeli wy chcecie kupić oryginalne karty Pokémon, to serdecznie zapraszam do linku w opisie. Ale mam jeszcze taki mały pomysł. Mam nadzieję, że Kamko ogląda ten filmik i mnie słyszy.
Oczywiście, że cię słyszę.
Okej, więc jeżeli mnie słyszysz, to mam dla Ciebie mały challenge. Chciałbym, żebyś odpalił swoją grę Pokémon Scarlet lub Violet i złapał wszystkie Pokémony, jeżeli się nie da, w regionie Paldea, które my dzisiaj trafimy na dzisiejszym openingu. No to co? Challenge accepted? Jeżeli tak, to daję Ci 25 minut na to, żebyś złapał wszystkie Pokémony, które dzisiaj trafimy w dzisiejszych boosterkach. A jeżeli Wy chcecie zobaczyć, jak Kamkowi poszedł ten challenge, to zapraszam oczywiście na jego kanał. Tworzy mega fajne filmy, jeżeli chodzi o gameplaye z Scarlet and Violet. No to co, my teraz zabieramy się za opening tych pięknych kart. No co, pierwszy boosterek leci z Gyaradosem na początek naszego odcinka. Zobaczymy, czy będzie First Pack Magic, czy niestety nie. Macie oczywiście kodzik dla Was. I teraz tak, miał być oczywiście dzisiaj odcinek wrzucony z UPC, natomiast miałem podobną sytuację co Bartek z mojej ekipy, czyli nic nie wpadło. Miałem jedynie Erikę w Alter Arcie na 16 paczek, więc stwierdziłem, żeby nie będę Wam po prostu czasu zabierać, bo taki opening miałby po prostu sensu. Toxtricity, a kartą Rare w pierwszym boosterku jest Houndstone. No to tak, Kamko, jak widzisz, masz zebrać wszystkie Pokémony, wszystkie Pokémony, które w tej paczce były, tak samo jak w kolejnych. Na kolejnej paczce mamy Tinglu i sprawdźmy, co ta paczucha kryje przed sobą. Miejmy nadzieję, że troszeczkę lepszy dropik będzie teraz. Oczywiście trzymajcie kodzik, wędruje do Was i sprawdźmy, co kryje kolejna paczucha. Mamy Fighting Energy. Tego jest Mischievous, Sneasel, Gothita, Maschiff, Sudowoodo, Pelipper, Fletchinder, Luxio. O, piękny Squawkabilly X w Alter Arcie. Kurde bele, to jest piękna karta. A za nim kryje się <laughs> kolejny Squawkabilly X. Co to jest za paczka? Kozacko to wygląda. Powiem wam, że takiego szczęścia chyba nigdy nie widziałem, żeby trafić te dwa same Pokemony w różnych artach w tej samej paczce. Szkoda, że nie jest to full art, bo byłoby naprawdę kozacko.
Ale oczywiście ten Squawkabilly leci chyba, czy leci nam Star of the Show? Chyba tak, bo kurczę, tego Charizarda musi nam zdetronizować, jest to jedna z piękniejszych kart z tego setu. No dobra, czyli mamy dwa dropy w jednej paczce i te same Pokemony w różnych artach. Kozacko, mega mi się to podoba. Przechodzimy sobie do kolejnej paczuszki z Obsidian Flames. Jest tym razem Ravrum Vroom na okładce. Widzieliście już Larvitara, mały sneak peek, kodzik dla Was oczywiście. I sprawdźmy sobie, co się będzie działo w tej paczuszce. Mamy Darkness Energy, Larvitar, Cleffa, Inkay, Toedscool, Gumshoos, Pupitar, Togetic, Chandelure, Townsor, a kartą Rare jest piękny Ice Cube i jest to karta Full Art Ice Cube w Terastallize ognistym typie, kozacka karta, mega mi się podoba, jest to jedna z kart, którą chciałem trafić, więc cieszę się, że ją mamy. Szkoda, że nie jest to Alterek, bo Alterek jest jeszcze piękniejszy, ale oczywiście taka karta zasługuje na przyłożenie się do koszuleczki, ale czy nam zrzuci na tego naszego Squawkabilly'ego? Chyba nie, chociaż jest to kolejna piękna karta i kolejny ptak, który nam się trafia. A jeżeli nie pamiętacie, jakie są boosterki w tym boksie, oczywiście mamy po dwa boostery z base setu Scarlet and Violet, potem mamy dwa boostery z Paldea Evolve oraz dwa boostery z Obsidian Flames, czyli tak naprawdę każde boosterki po dwa aż do setu z 151, bo to jest oczywiście Holiday set i jego nie będziemy uwzględniali w tym openingu. Kolejnym Pokemonem jest Krokorok. Okej, Rocky Helmet, aż się musiałem zagubić. Mamy Riolu w pięknej Illustration Rare karcie i Skeledirge, zwyczajne holo, ale kurczę, patrzcie, jak dropi ten piękny boksik. Jestem z tego mega zadowolony, bo to jest kolejna karta, którą mega chciałem trafić i znowu się trafiła. Kozacko. Wow, patrzcie, jak wygląda ten piękny Riolu w wersji Illustration Rare, ale znowu chyba nie będzie zrzucało nam Squawkabilly'ego, bo byłoby zbyt łatwo. Kolejny Ting-Lu na okładce boostera. W ogóle nie wiem, czy kojarzycie, jest taka mała bajka na Disney Plus, czy też na Disney Channel o takiej piesku nazywając się Blue i ona mi mega przypomina właśnie tą postać z tej bajki. Mamy Voltorba, Clavelin, Tropius, Primeape, Grusha, Tandemaus, Mabosstiff, a kartą Rare jest Dedenne EX. O kurde! Kolejna karta Terastallize, tym razem w nowej, normalnej wersji. Pięknie się mieni i chyba kolejna karta leci do sleeve'a. Wow! Czy my na razie mieliśmy prawie wszystkie dropy poprzedniego boosterka, bo tak to na razie wygląda. Jest kozacko. Kolejny dropik nie jest to może jakaś super konkretna karta, ale fajnie wygląda na takim openingu. No dobra, no co, mamy ostatnią paczkę, jest przed nami Tyranitar w wersji Terastallize elektrycznej i czy taki Terastallize będzie w tej paczce? No nie, no chyba byłoby za dużo tego dobrego. Oczywiście kolejny kodzik leci dla Was i przejdźmy przez tą sobie paczkę powolutku.
Mamy Water Energy, jest Greavard, Tynamo, Phantump, Vulpix, Bronzong, Beartic, Charmeleon, okej, może to jest jakiś mały znaczek, Toedscool, kolejną kartą jest Drilbur, a kartą Rare jest tylko Claydol Holo. No dobra, ale i tak jestem mega zadowolony z tego openingu. Mieliśmy konkretne dropy, więc teraz przejdziemy sobie szybko do małego recapu. No dobra, mamy nasz mały recap, czyli pierwszą kartą, może nie pierwszą, którą trafiliśmy, ale pierwszą kartą z tego recapu jest Dedenne EX Terastallize, piękna karta. Potem mamy Riolu aka Bluey, potem piękny Ice Cube EX w Full Arcie, Squawkabilly EX, potem Charizard oczywiście, który był gwarantowanym dropem, oraz Star of the Show, czyli Squawkabilly EX w wersji Alternate Art. Jest to moja druga taka karta, jestem mega zadowolony, bo ona wygląda pięknie, można nią grać, jest mega grywalna. Więc ja wam dziękuję serdecznie za ten opening, mam nadzieję, że wam się podobało, jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie, żeby wejść na kanał Kamko i zobaczyć, jaki jemu challenge poszedł, oraz zapraszam na zakupy do sklepu Karczma Gier, tam znajdziecie najlepsze ceny najlepszych produktów kart Pokémon. Ja się z wami żegnam, na razie.
Shiny Charizard for life.
I wanna be the very best.